Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie zajadam smaluszek mój wczorajszy, co robiłem. Pyszny, ale tu się szybko topi. <clears throat> Jak widzicie, mam zawalony nos. Słyszycie raczej. Ale wyszedł dobry. Smalec ogólnie smakuje. Nie, Magdalena, tobie też smakuje?
Mhm.
No, Madzi też smakuje. Także spoko. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. To jest taka sytuacja. Dzisiaj na obiad są kotlety mielone i suróweczka, ale co dziwne, te kotlety to są z kaczki. Nigdy wcześniej nie jadłem mielonego z kaczki. Dzisiaj jem pierwszy raz. No i smak taki średni. Nie jestem przyzwyczajony, nie jesteśmy do tego, ale mówię, trzeba spróbować jak z Nie jest, nie jest złe, ale tak dziwnie trochę. Kotlet z kaczki. Także życzę wam smacznego. O, jeszcze tutaj kupiłem mąkę. dwadzieścia pięć kilo. To ma być ciemna mąka jakaś. Z Japonii. Made in Japan. Nie byle co. Proszę państwa. Nie ma mocnych. A teraz wybieram się właśnie z Magdą po masło. Muszę pieniądze wpłacić. Wiatraczek wyłączamy. To, tu, nie, tu Magda wyłączę. No dobra. Tu trzeba było tylko ciachy. No. Kochani, ja właśnie jestem u Chińczyka. Kupiłem dwa wiaderka takie do mąki, pojemniki. No i oczywiście tradycyjnie piję puszeczkę z Magdaleną. Oczywiście puszkę biorę do domu, żeby nie było. Kupiliśmy masełko i takie tam pierdy w occie, nie? No. Ja właśnie jeszcze tu muszę zobaczyć pewne blachy, bo Magda patrzała, żeby to z Chin ściągnąć. No ale to niestety tak samo wyjdzie. To jest na trzy. To jest na trzy, a gdzie ona mówiła, że na cztery, coś się chyba pomyliło.
A, tu są na cztery. Jaka różnica w cenie? Te są po siedem, nie po dziewięć. osiem dziewięćdziesiąt pięć. A te po siedem, czyli dolara różnica. No, dolara. Tak. Muszę wziąć za trzy. Trzy. Trzy sztuki. To mało. Będzie trzy. Osiem. No, żeby chociaż dwanaście upiec. Żeby to miało sens, to cztery sztuki. Trzy, sześć, dwanaście, ok. No, to wtedy to jeszcze jakoś tak w miarę, nie? Kurde, ile sam te blachy kosztują. Dzisiaj Magda właśnie wrzuciła to do Amazona. Nie Amazona, tylko Express. AliExpress to trzy stówy uzbierało na same pierdupy. Nie wszystko się opłaca jednak ściągnąć, nie? To jest właśnie to, że ta opłata pocztowa jest droga, wysyłkowa. Się dużo płaci. No i tu mamy takie też jeszcze fajne na pizzę są. No też drogę. I nie mają tych dziurek, nie? Ja już wolę sos Chin za tą samą cenę, ale z dziurami. Kurwa, tu wszystko się wali. Pod nogami ciasno. Idę zapłacić. Kiedy to się wszystko teraz zwróci? cztery osiemdziesiąt nożyczki.
Dolar sześćdziesiąt. O, może dla kobitek, dziewczynek po dolarze ozdóbki na, do włosów. Tu mamy jakieś metkownice, datownice. No też fajna za dziesięć dolków. Szywacze. dziewięćdziesiąt centów jakiś klej. No jeszcze raz wam pokażę te blachy w blasku domowym. Teraz lepiej widać, prawie siedem dolców jedna blacha. Cztery kupiłem. Na bagietkę, a dam jakieś te folia, papier, masa, margarynę i szampon. I wszystko w temacie. I tak wyglądały. A, jeszcze te wiaderka.
Tamto.
No i dwa takie pojemniki. Ile litrów ma jeden?
Nie wiem, jest napisane obok. Gdzieś z boku.
Gdyby było, to bym się nie pytał.
Nie wiem, to nie ma.
No to będzie pewnie z dwadzieścia litrów, co?
Może.
No bo tamten mały miał szesnaście. A ten jest trochę większy, to musi być z dwudziestka. Może tu coś. Nie ma, to nic nie widzę. Ślepy jestem. Dobra, z dwadzieścia litrów, jak nic. No się przesypie mąkę i będzie elegancja Francja. Nie?
Tak.
Kosmici nam nie wejdą już w mąkę, prawda?
Ano.
No to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na dzisiejszego live'a. I jak to się mówi, niech się dzieje.